Depresja. Uwierz Bogu zamiast tylko wierzyć w Boga. Arkadiusz ANiewolski. Niezaprzeczalnym faktem jest, że depresja jest stanem samotności bez Boga. Pisałem to już w tekście wcześniejszym, który polecam przeczytać lub odsłuchać. Depresja, samotność bez Boga. Jednak z sygnałów, które do mnie docierają, zauważyłem, że panuje niezrozumienie sytuacji, o której tam była mowa. Ktoś mówi, jaka samotność bez Boga? Przecież ja wierzę w Boga. Takie postawienie sprawy jest bardzo częste. Pominę tutaj fakt odstępstwa większości i wiary w jakiegoś bożka wykreowanego przez modernistów, o czym często piszemy. Wiara w Boga, czym jest i jak powinna się objawiać? Katolik powinien wierzyć w żywego Boga, w Trójcę Świętego Jedynego, Ojca i Syna i Ducha Świętego. I to nie ulega żadnej wątpliwości. Wyklucza to oczywiście wszystkie ekumeniczne herezje, każące nam wierzyć w jakieś nieokreślone bóstwa, Matkę Ziemię, Pachamamę czy innego Buddę z drewna czy kamienia. Wielu ludzi potwierdzi, że w Boga wierzy, ale z wykluczeniem jest już różny. Raczej mają pojęcie, że modlący się do Buddy czy Allaha też mówią do tego samego Boga. A tym samym wskazują oni, że nie należą do Kościoła ustanowionego przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dlaczego? Ponieważ sama wiara, że jest Bóg, nie wystarczy. Trzeba wiedzieć dokładnie, w jakiego Boga się wierzy. Wiadomo też, że wiara musi być połączona z odpowiednim postępowaniem. Inaczej to jest ogólnie mówiąc protestantyzm, a więc herezja. Taka wiara w niczym nam nie może pomóc. Przepraszam, nie miałem mówić o odstępstwie, ale zdrada judaszowa dzisiejszego Kościoła wraca ciągle jak bumerang, obojętnie jaki temat się poruszy. Więc dalej. Musimy wierzyć w prawdziwego Boga, popierać to postępowanie. I nie chodzi mi tu o to, że trzeba na każdym kroku manifestować to i nawracać innych. Każdy musi się zastanowić, czy jest przygotowany do takich rzeczy, do nawracania, czy na przykład jego postępowanie nie zaprzecza temu, czego chce uczyć innych. Bardzo często ludzie odbierają nas tak, jak widzą, a nie jak słyszą. Zwłaszcza ci, którzy nas znają.
Jest jednak jedna bardzo ważna sprawa, która często nas blokuje. Jest to brak poddania się woli Boga. Mowa jest tutaj o stanach depresyjnych. Dlaczego u ludzi wierzących też one występują? Choć przecież nie powinny, przynajmniej nie w takim stężeniu. Sprawa, jak wszystko, co związane z wiarą katolicką, jest prosta. Łatwo być przecież katolikiem. Wierzymy, że Bóg istnieje. Nawet uważamy, że całkowicie poddaliśmy się Jego najświętszej woli. Ale brakuje nam tego jednego elementu. Po prostu powinniśmy uwierzyć Bogu i zaufać Mu. Nie jest prawdą, że Bóg chce naszego cierpienia samego w sobie. Nawet kary, które nas zsyła, mają zawsze swój cel. Tutaj chciałbym oczywiście zaznaczyć, że nie ma to nic wspólnego z herezjami, takimi jak fałszywe miłosierdzie, czy też puste piekło. Można powiedzieć, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Kary są za przewinienia, a przeszkody i problemy w życiu dla wzmocnienia naszej duszy. Nie wolno też się oszukiwać, że ktoś nie wie, czy Bóg go karze. Wystarczy zrobić głęboki rachunek sumienia i będzie wiadomo, że na nią zasługujemy. Do stwierdzenia, dlaczego na przykład nagle wszystko nam się sypie w życiu i popadamy w depresję, wystarczy rachunek sumienia. Zresztą podejrzewam, że wielu z nas bardzo dobrze zdaje sobie sprawę, co źle robi, nawet bez rachunku sumienia. Wiadomo, czym jest rachunek sumienia, ale w tym wypadku potrzebny jest nam do diagnozy stanu naszej duszy. Uświadomienie sobie, że to może być kara za jakiś określony grzech, pozwoli nam ustalić dalsze postępowanie. Po prostu w sytuacji kary wchodzi w rachubę ciężki grzech lub powszedni, lecz nagminnie się powtarzający. A więc należy zlikwidować tę przeszkodę w kontaktach z Bogiem. Bez tego nic się nie zmieni. Dopiero wtedy, gdy wykluczymy przynajmniej w naszej świadomości możliwość kary, możemy z czystym sumieniem oddać się woli Boga. Jeżeli tkwimy w grzechu i twierdzimy, że oddajemy się Jego woli, a jednocześnie nie robimy z tym nic, to tak jakbyśmy drwili z Niego.
Więc kiedy zrobimy już porządek z jakimiś grzechami, które zalegają w naszej duszy, można powiedzieć, że mieszkanie nasze jest przygotowane na przyjęcie Pana naszego Jezusa Chrystusa, Gospodarza. Tutaj przychodzi czas na bardzo ważny element naszej wiary. Zaufać Bogu, czyli uwierzyć, że wszystko trzeba Mu oddać z zamkniętymi oczami i że wszystko, co otrzymujemy, jest dla naszego dobra. Kiedyś powiedziałem do przyjaciela: Bóg i Najświętsza Maria Panna jest z tobą, dasz radę. A odpowiedź, którą otrzymałem, była dla mnie szokiem. Tak, wierzę, ale w tej sprawie nie pomogą. Naprawdę? Nieważne, o jaką sprawę chodziło. Ważne jest podejście, brak zaufania, brak wiary, że Bóg ci może pomóc w jakiejś ludzkiej sprawie, nawet zwykłej i przyziemnej. Jak można otrzymać pomoc, jeżeli się nie uwierzyło Bogu? No jak? Przecież Pan nasz Jezus Chrystus tak często przed uzdrowieniem pytał, czy wierzysz? Mówił, twoja wiara cię uzdrowiła. Musisz uwierzyć Bogu, zaufać, że On cię poprowadzi. Może drogą ciernistą, ale pełną miłości oddania się Jego woli. Wiara bez ufności Bogu jest niczym, a w skrajnych wypadkach może nawet Go obrażać. Zaufanie oczywiście powinno się wyrażać w wierze, że nasze działania wspiera Bóg, a nie w tym, że wypaplamy lub napiszemy na jakimś portalu społecznościowym następne hasło, wypowiadane jak zaklęcie przez tak wielu. Jezu, ufam Tobie, już setki serduszek. Kiedy nie robią nic więcej. To czyste sentymenty, uczucia, chwilowe uniesienia, bzdury. Uwierz Bogu i działaj wypełniając na przykład swoje obowiązki stanu. Taka wiara da ci siłę potrzebną do pokonywania dużych przeszkód, ale i tych malutkich. Pan nasz Jezus Chrystus, który zawsze jest przy tobie, da ci to, co najlepsze dla ciebie. Tylko zawsze pada jedno pytanie. Czy wierzysz? Czy wierzysz? Odpowiedź twojej duszy jest kluczowa. Kluczową sprawą w takich wypadkach. Jaki pożytek z tego, że wysprzątałeś mieszkanie dla gospodarza, jeżeli nie wpuściłeś go do środka?
Czasami zdarza się, może nawet bardzo często, że wpuszczamy gospodarza i zasypujemy go prośbami, tylko że nie dając nic w zamian. Wierzymy, że Bóg może nam pomóc i bezwzględnie tego natarczywie żądamy, nie przyjmując do wiadomości innego rozwiązania, oprócz wymyślonego przez nas. Czym my jesteśmy, że wydajemy jakieś wytyczne? Czyż nie lepiej zaufać nieskończonej mądrości Boga? Poddać się Jego woli. W rozmowie z moim znajomym poruszaliśmy kiedyś temat modlitwy o zabranie cierpienia od innej osoby. Powiedziałem wtedy, że to ciężka i odpowiedzialna modlitwa, ponieważ musimy sobie zdawać sprawę, że wolą Boga może być na przykład śmierć takiej osoby. Wszystko w takiej modlitwie powinno się oddać Bogu. Tak, to jest bardzo ciężkie modlitwy. To są... Modlimy się często w różnych intencjach, które do nas przychodzą. Bardzo ciężkie modlitwy. Odpowiedź była wprost porażająca. Tak, wiem o tym, dlatego w modlitwie wyraźnie wskazuję, w jaki sposób ma być zabrane cierpienie, żeby nie było pomyłki. Ludzie czują się już tak wielcy, że dają dokładne instrukcje Bogu. Każda modlitwa i prośba powinna być zakończona nie tylko słowami niech się stanie wola Twoja, a nie moja, ale przede wszystkim głęboką, przepełnioną miłością, ufnością Bogu, który przecież lepiej wie, co dla nas dobre. Musimy pamiętać, że Bóg czyta z naszej duszy, a nie z ust. I samo recytowanie modlitw nie ma znaczenia bez duchowego poddania się Jego woli, ale i też bez działania. Przypuśćmy, że szukasz pracy. Potrzebna ci jest ona, więc to twój obowiązek stanu. Musisz to robić aktywnie i wierzyć, że Bóg ci się wspomaga i pomoże opanować strach na przykład przed rozmową kwalifikacyjną, że da ci pewność siebie, tak bardzo potrzebną w sytuacjach kryzysowych. Inni być może chwalą się znajomościami, dzięki którym pokonują różne przeszkody. Ale ty przecież masz oparcie w kimś o wiele większym od wszystkich ludzi. Patrzysz w lustro i widzisz być może siebie jako przegranego. Musisz jednak wiedzieć, że nigdy nie przegrasz, jeżeli uwierzysz Bogu.
W lustrze musisz widzieć siebie prawdziwego, a nie obraz wykreowany na portalach społecznościowych. Musisz patrzeć w lustro, a nie w krzywe zwierciadło. Nie potrzebujesz retuszu, ponieważ zawsze przyjdzie czas, w którym i tak wszystkie twoje maski opadną i zderzenie z prawdą będzie bardzo bolało. Ludzie żyją w świecie swoich wyobrażeń, a nie prawdzie. Nigdy nikt nie chce pokazać własnego oblicza, tylko kreują się na wielkich. Prochem to dla nich są ci wierzący, a już niewolnikiem się nazwać to obrzydliwość. Teraz są wszyscy tacy nowocześni i postępowi, że odrzucają zabobony katolickie, ale bez żadnych problemów wierzą w magię, wróżki i inne pogańskie rytuały. Człowiek w centrum, jak głosi dzisiejszy odstępczy Kościół. Ludzie uważają się za bogów, tacy są wielcy. Marni to bogowie, którzy popadają w depresję w takiej wielkiej ilości. Uwierz Bogu, uwierz, że On ci pomoże w każdej sytuacji. Tylko trzeba poddać się Jego woli, zamiast żyć po swojemu. Zaufaj Panu, a zobaczysz cuda prawdziwe w twoim życiu. Takie proste i malutkie bardzo często, ale jak bardzo pomocne w codziennych sprawach. Jeżeli nawet żyjesz w grzechu i nie wiesz, jak z niego wyplątać, a do tego popadasz w depresję przez jakieś problemy, możesz też poprosić o pomoc. Możesz powiedzieć, że nie jesteś godzien przyjąć Pana, ale jedno Jego słowo będzie uzdrowiona twoja dusza. Jeżeli naprawdę wierzysz w słowa, które wypowiadasz, Bóg cię wyprowadzi i z twoich grzechów i problemów. Bóg cię wyprowadzi z tego, a nie przyklepie, żebyś dalej grzeszył. Zaufaj Panu naszemu, Jezusowi Chrystusowi, najlepiej przez Najświętszą Panienkę, która cię poprowadzi prosto pod krzyż i nauczy, że jest to droga do zmartwychwstania. Dbajmy o swoją duszę, która powinna być mieszkaniem dla ukochanego Zbawiciela. Wierzmy w Niego i działajmy w pełni, ufając Jego najświętszej woli. Czyż nie jest to wspaniałe, że za tak mało Bóg chce dawać nam tak wiele? Zachęcam też do przeczytania lub odsłuchania Zabójców dusz.